Hallo, hallo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na czytanie tygodniowe od 11 do 17 kwietnia. A to czytanie jest dla wszystkich urodzonych w elemencie wody, czyli dla raka, skorpiona i ryb. I moi kochani, zobaczymy, jakie karty nam się pokażą. Pierwsze trzy karty, czyli tendencje na nadchodzący tydzień. Siódemka kielichów, królowa buław i dziewiątka buław. Siódemka kielichów, karta pokazująca, że być może w tym tygodniu będziecie jakąś sytuacją, jakimś człowiekiem rozczarowani, być może sami się rozczarujecie sobą. I tutaj nie będę dużo opowiadać, muszę karty dołożyć, bo inaczej nie będę wiedziała, o co tutaj chodzi. Rycerz kielichów, kapłanka i królowa buław. Rycerz kielichów to jest piękna energia pokazująca, że ktoś prawdopodobnie w waszym życiu się pojawi, być może ktoś taki już jest w waszym życiu i będzie chciał przyjść wam z pomocą. Wy będziecie się nad tym dużo, dużo zastanawiać, nad tym człowiekiem, z tego powodu, że w przeszłości były jakieś być może nieporozumienia, właśnie jakieś rozczarowanie, być może ze względu na tego człowieka, a być może również ze względu na inną osobę i wy w tej chwili nie będziecie mogli dowierzać temu, co tutaj się dzieje. Ta chęć jest ogromna, jeżeli chodzi o tego rycerza kielichów, żeby z tym człowiekiem się spotkać, porozmawiać. Nie wiem, czy to jest tutaj na tle miłosnym, czy to jest być może taka jakaś inna relacja, może tylko jakaś przyjacielska, może tutaj chodzi o rodzinną relację. W każdym razie ten rycerz kielichów pokazuje, że ktoś przychodzi i otwiera serce przed wami. Chce wam pomóc, ale wy temu wszystkiemu nie będziecie tak do końca dowierzać i nie będziecie i będziecie tak wahać się, wahać, tak? Będziecie się nad tym dużo, dużo zastanawiać, pytać się swoją intuicję, swoje uczucia, swoje doświadczenie życiowe, czy to, co tutaj z tym człowiekiem zaczyna iskrzyć, czy to będzie prawdziwe. Bo tu były w przeszłości, tak jak powiedziałam, jakieś Rozczarowania, jakieś być może sytuacje takie niewyjaśnione i to się troszeczkę za Wami ciągnie, ale ochotę macie i to dużą, a jak ochota jest, no mi się wydaje, że i te rozczarowania pójdą tak troszeczkę w bok. Tak, tak myślę, tak myślę. Ok, tutaj jeszcze raz się pojawiła nam Królowa Buław. Tą Królową Buław macie w tej pierwszej części i tutaj macie też tą Królową Buław, czyli jest chęć, energia. Człowiek chce coś nowego. Człowiek chce się zaangażować w coś nowego. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. No i tutaj mamy ósemkę buław, fajna karta, czwórkę miecza i trójkę buław. Ósemka buław pokazuje, że coś się nagle stanie. No być może ten rycerz kielichów się pojawi i troszeczkę tutaj zrobi zamieszania u Was, tak nagle. No, ale to będzie takie pozytywne, to będzie takie dla Was przyjemne. I muszę powiedzieć, że Wy będziecie się wahać. Tak jak tutaj widzimy tą kapłankę, która pokazuje właśnie te wahanie Wasze, że Wy nie wiecie, że Wy się zastanawiacie. I tutaj również mamy czwórkę mieczy. Karta pokazująca, że człowiek jest w takim stanie, że nie chce zbyt wiele decyzji podejmować. Po prostu się waha. I ta trójka buław pokazuje, że Wy byście chętnie wystartowali, co już mówiłam na początku, jeżeli chodzi o tego rycerza. Wy byście chętnie wystartowali tutaj właśnie, ale to jest na takim, jeszcze Wam brakuje tego ostatniego ognia, tego ostatniego dzwonka, że tak powiem, no bo tutaj jeszcze Was coś hamuje. Także te karty, muszę powiedzieć, z tej pierwszej części, z tej drugiej części troszeczkę są podobne, to się troszeczkę tak uzupełnia, ale zobaczymy, co tutaj się będzie jeszcze działo. Dziewiątka buław, karta pokazująca, że człowiek coś w życiu przeszedł, coś przeżył i w tej chwili jest tak silnie nastawiony do wszystkiego, co się pokaże u Was. Dziewiątka mieczy. No to jest taka karta niezbyt dobra karta, pokazująca właśnie, że człowiek jest taki troszeczkę zmartwiony, depresyjny, bo coś mu tam kiedyś nie wyszło i teraz ciągnie to jeszcze za sobą, ale tu jest chęć, aby zacząć coś na nowo. I tu wrócę znowu do tej karty, która tutaj się pokazała na samym początku.
że Wy mieliście jakieś przeżycia kiedyś tam, być może to było daleko w przeszłości lub w niedalekiej przeszłości. W każdym razie coś było niezbyt pozytywnego i tutaj to jeszcze raz się potwierdza, ta dziewiątka mieczy to pokazuje, ten płacz, tą troskę, ten smutek, to cierpienie i Wy, tak jakbym, jak patrzę na tą kartę, mam takie wrażenie, że Wy jesteście z tego właściwie wyleczeni. Tego nie ma, tego bólu już, ale człowiek dmucha na zimne. Dmucha na zimne, tak powiem, bo tutaj ten as się pokazał, as monet pokazujący, że człowiek chce coś nowego i tutaj też jest to nowe, tak? My chcemy wystartować. Ta królowa buław dwa razy się pokazała. Chcemy, chcemy, chcemy i szóstka kielichów pokazuje, że człowiek bardzo często wraca do przeszłości, do tego, jakie życie nasze było. Patrzy na te sytuacje, które były niezbyt pomyślne, patrzy również na te sytuacje, które były bardzo pomyślne, wyciąga z tego jakieś wnioski i chciałby znowu zacząć żyć. I tutaj właśnie ta ochota tego, żeby coś zrobić, żeby z czymś wystartować, żeby cieszyć się życiem, tu jest ogromna, ogromna ochota i ten start tutaj widać. Wy już stoicie, tak jak powiedziałam, wami tylko potrzebny jest ten ostatni dzwonek i Wy wchodzicie w to. Ja podejrzewam, że ten rycerz kielichów tutaj też ma wiele do powiedzenia, tu ma duże znaczenie. Wy chcecie w coś wejść, wy chcecie w coś zainwestować. Być może właśnie to jest ten rycerz kielichów, ale tutaj są również jakieś pieniądze, tu jest jakaś nowa inwestycja, tu jest coś nowego i to, co było kiedyś, te cierpienia, to jest zagojone, to jest zagojone. To jest tak, jak wy byście, jak to mówią, trening czyni mistrza. Po tych wszystkich przeżyciach zrobiliście się mocniejsi, jesteście silniejsi, macie większe doświadczenie. I tak jak powiedziałam, dmuchacie na zimne, ale nie bez powodu, ale to, co przeżyliście, takiego niezbyt dobrego, to Wam wyrobiło takie duchowe mięśnie, że tak powiem, i teraz już nie jest tak łatwo was zranić. I myślę, że wy tutaj będziecie się zastanawiać nad tym, aby z tym królem, z tym rycerzem kielichów wystartować, żeby wystartować również, jeżeli chodzi o jakąś nową inwestycję. I tak jak powiedziałam, będzie coś nowego, coś nagle się stanie, co Was trochę, no tak może z równowagi wyprowadzi, ale to będzie prawdopodobnie coś pozytywnego. I tak ogólnie muszę powiedzieć, jak patrzę na te karty, to zapowiada się dosyć dobry tydzień. I myślę, że będzie powód do radości w tym tygodniu, szczególnie być może dlatego, że mamy święta i życzę Wam, kochani, udanych świąt, zdrowych świąt, przede wszystkim zdrowych. Trzymajcie się, uważajcie na siebie, kochajcie się, dbajcie o siebie i przede wszystkim szanujcie się nawzajem. Do zobaczenia i wszystkiego dobrego.